Cześć kochani, z tej strony Maciek Wielobób, a to jest podcast Medytacja i uważność w życiu codziennym. W tym podcaście uczymy się medytacji i uczymy się medytować w prosty, użyteczny sposób, ale nie tracąc tradycyjnej głębi.
Cześć, witam Cię bardzo ciepło. Cieszę się, że mogę zaprosić Cię do tej relaksującej medytacji, którą dla Ciebie przygotowałam. Jej celem jest wejście w taki wyciszony, zrelaksowany stan. Zatrzymanie się, uspokojenie ciała, umysłu, poobserwowanie tego, co się wydarza w chwili obecnej. Nie będziemy tutaj kreować miejsca, w które będziemy się przenosić, ani tworzyć jakiegoś stanu, dzięki któremu mamy się dobrze poczuć. Nam chodzi tutaj o zwrócenie się w stronę spokoju, który jest w nas, w naszym zrelaksowanym stanie. Dzięki tej medytacji będziesz też miał możliwość poobserwować swoje ciało, swoje odczucia, myśli. Być może pojawią się w trakcie jakieś emocje. Regularna praktyka takich medytacji sprawia, że stajemy się bardziej uważni na co dzień, bardziej świadomi tego, co się w danej chwili wydarza w nas, wokół nas. Wykorzystamy też tutaj elementy pracy z oddechem, który potrafi być świetnym narzędziem do pracy z naszym ciałem i z naszym umysłem. I zanim zaczniemy, znajdź sobie komfortowe miejsce, w którym będziesz mógł się położyć. Możesz położyć się na macie, możesz położyć się na kocu, dywanie. Możesz też sobie położyć coś pod głowę. Dobrze, żeby to nie była zbyt wysoka poduszka, żebyś mógł swobodnie oddychać. Zadbaj o to, żeby ci było wygodnie. Wygodnie, ciepło, żeby przez najbliższe kilka minut nikt ci nie przeszkadzał, ani nie przerywał.
I jak już się położysz, rozsuń lekko od siebie stopy, ręce odsuń od tułowia i zamknij oczy. I weź teraz trzy głębokie, wypełniające całe ciało oddechy. Głęboki wdech nosem i głęboki wydech ustami. I jeszcze raz głęboki wdech nosem i głęboki wydech ustami. I jeszcze raz głęboki wdech nosem i głęboki wydech ustami. I daj sobie teraz moment na zatrzymanie, wyciszenie ruchu w ciele. Oddychaj naturalnie. Przenieś swoją uwagę teraz na ciało. Rozluźnij je. Zacznij od stóp. Rozluźnij nogi, biodra. Poczuj, jak brzuch się rozluźnia, jak robi się miękki, elastyczny. Rozluźnij ręce, barki, szyję. Rozluźnij mięśnie twarzy, czoło, mięśnie wokół oczu. Rozluźnij szczękę. Poczuj swoje ciało. Poczuj grawitację. Poczuj te miejsca, które dotykają podłogi.
Oddychaj miarowo i poczuj, jak z każdym oddechem ciało coraz bardziej się rozluźnia, jak wtapia się w podłogę. I zwróć uwagę na swój oddech. Zauważ, jak w tej chwili oddychasz. Poobserwuj, jaki jest ten oddech. Czy jest płytki, głęboki, szybki, wolny. Nie oceniaj go, nie poprawiaj. Po prostu poobserwuj, jak w tej chwili oddychasz. Zaobserwuj, jak podczas oddechu unosi się twój brzuch, klatka piersiowa. Zaobserwuj, jak powietrze dostaje się do nosa, jak się wydostaje, co czujesz w nozdrzach. Czy powietrze jest ciepłe, czy chłodne. I wróć uwagą do ciała. Zobacz, czy tam jest jeszcze jakaś część, która jest spięta. Jeśli tak, wyślij tam swoją uwagę i rozluźnij tę część. A teraz przestań cokolwiek intencjonalnie robić. Puść kontrolę, oddychaj naturalnie. Pozwól, żeby twoje ciało oddychało teraz samo.
Poczuj przestrzeń wokół siebie, wokół swojego ciała, przestrzeń pomieszczenia, w którym się znajdujesz. I obserwuj wszystko, co do ciebie przychodzi w tym momencie. Może dochodzą jakieś dźwięki. Zauważ, czy pojawia się jakieś odczucie w ciele. Może czujesz ciepło albo chłód. Może jakieś swędzenie, mrowienie, czy cokolwiek innego. A może pojawiła się jakaś emocja? Zostań ze wszystkim, co przychodzi i nic z tym nie rób. Tylko spokojnie obserwuj. Kiedy pojawią się jakieś myśli, nie oceniaj siebie za to, to naturalne. Ale też nie podążaj za nimi. Nie angażuj w nie swojej uwagi. Jeśli zorientujesz się, że myśli albo emocje cię wciągają, zauważ to tylko i spokojnie, bez oceniania, przejdź do obserwacji oddechu, do unoszącego się brzucha. Niech oddech będzie w takim momencie twoją kotwicą, dzięki której będziesz mógł wrócić do uważności i do obserwacji. A kiedy myśli się uspokoją, wróć znowu do obserwacji wszystkiego, co się wydarza w chwili obecnej.
Oddychaj naturalnie, bądź z tym, co czujesz. Obserwuj wszystkie odczucia w ciele, myśli, emocje, cokolwiek to jest. Przyglądaj się bez zaangażowania. I pamiętaj, że zawsze masz kotwicę w postaci oddechu.
A teraz postaraj się wypełnić całe swoje ciało oddechem. Weź głęboki, wypełniający wdech nosem. Zatrzymaj powietrze i ustami bardzo powolny, długi wydech. I postaraj się teraz delikatnie zwolnić oddech, licząc wdech nosem na 4 i wydech nosem na 4. Wdech nosem na 4 i wydech nosem na 4. I zostań w tym rytmie. Poczuj, jak wszystko zwalnia. Podziękuj sobie w myślach za tę medytację, za to, że podarowałeś sobie ten czas, za poświęcenie uwagi, za przywołanie do swojego ciała lekkości, spokoju. Poczuj wdzięczność za możliwość oddechu, za to, że jesteś.
Oddychaj jeszcze swobodnie przez chwilę z zamkniętymi oczami, a kiedy poczujesz się gotowa, gotowy, otwórz powoli oczy.